Cześć, z tej strony Skylark, witam serdecznie w kolejnym odcinku. Dziś pokażę Wam, jak dodać relacje na Facebooku. A więc zaczynajmy. Po pierwsze przechodzimy na stronkę facebook.com i logujemy się na nasze konto. Kiedy już to zrobimy, należy kliknąć na ten plus, który znajduje się na prawo od naszego profilu. Kiedy to zrobimy, tutaj z tego menu wybieramy relacja. Po przejściu do relacja mamy tutaj dwie możliwości. Albo dodajemy zdjęcie, albo dodajemy relację tekstową. W tym przykładzie może kliknę dodaj zdjęcie. W tym momencie poprosi nas o wybranie zdjęcia, które chcemy dodać. Czyli może dodam to zdjęcie. Zdjęcie, jak widzimy, jest dodane. Możemy na nie kliknąć i możemy je odpowiednio dostosować. Możemy je powiększyć, pomniejszyć, przesunąć w odpowiednie miejsce, jak chcemy. Możemy je obrócić. Możemy także na to zdjęcie dodać jakiś tekst, jeśli chcemy. Czyli wystarczy tutaj kliknąć dodaj tekst. I jak widzimy, w tym miejscu pojawia nam się tutaj okienko tekstowe, w którym możemy wpisać dowolny tekst. Możemy oczywiście później ten tekst przesunąć, a póki co wpiszę po prostu dodajemy relację. No i oczywiście po wpisaniu tekstu możemy także zmienić jego kolor tutaj z prawej strony na dowolny kolor, jaki chcemy. Różowy, pomarańczowy, czerwony, czy jaki tam kolor sobie wybierzemy. Ja wybiorę biały. Kiedy skończymy pisać, możemy kliknąć gdzieś poza. No i jak widzimy, w tym momencie możemy sobie przesunąć ten tekst w dowolne miejsce. Możemy go usunąć, klikając w ten oto przycisk. Możemy kliknąć dodaj tekst i dodać kolejny tekst. Oczywiście możemy kolor zmienić na inny. Klikamy poza tym tekstem i jak widzimy, tekst jest dodany, możemy go przesunąć w dowolne miejsce. No i kiedy tutaj już wszystko jest gotowe, możemy kliknąć udostępnij w relacji. Aczkolwiek możemy jeszcze zmienić jedną rzecz, jeśli klikniemy tutaj w tą oto ikonkę, pojawiają nam się ustawienia prywatności relacji. Czyli tutaj możesz ustawić, czy chcesz, aby ta relacja była publiczna, czyli widoczna dla wszystkich na Facebooku, czy może chcesz, aby tylko znajomi ją widzieli, a może chcesz jakieś ustawienia niestandardowe, czyli na przykład możesz wybrać konkretne osoby, które tą relację wybiorą, albo tutaj poniżej możesz ukryć tą relację przed konkretnymi osobami. Także wybierz opcję, którą chcesz, następnie klikamy zapisz, klikamy udostępnij w relacji No i w tym momencie nasza relacja jest już dodawana. No i w tym momencie nasza relacja jest już dodana. Musimy oczywiście chwilkę poczekać, być może wystarczy odświeżyć stronkę, jeśli u Ciebie trwa to nieco dłużej. No i tutaj u góry w tym oto miejscu, jak widzimy, nasza relacja jest już gotowa i w ten właśnie oto prosty sposób możemy ją dodać. Dajcie znać w komentarzach, czy ten filmik był pomocny. Jeśli macie jakieś pytania, także możecie je zadać. Na wszystkie postaram się odpowiedzieć. No i pamiętajcie, żeby kliknąć łapki w górę, subskrybować nasz kanał i podzielić się tym filmikiem ze znajomymi. Dzięki i do usłyszenia.